No, skończyliśmy przeładunek paliwa. Odchodzimy od tego kolosa mórz i oceanów. Kierujemy się teraz do Norwegii. No teraz zobaczycie, jaki to jest, jaka duża to jest jednostka. Tankowiec. My oczywiście bez holowników, bo jesteśmy sprawną jednostką pływającą. Dajemy sobie radę. A teraz przybliżę, żeby pokazać to. O! On już jest oczywiście załadowany, zaraz pokażę marki. O, tu mamy marki na midshipie, 15 metrów już jest pod wodą. Także sporo. Załoga lipińska pożegnała się ze mną. No i ruszamy. No i teraz tutaj już przepłynął holownik, będzie zabierał te Yokohamy odbijacze. Aż 4 tutaj przy burcie były, żebyśmy nie uszkodzili tego tankowca. Ale już dobrze daliśmy po garach. Także widać po wodzie. Kapitan zna swoje rzemiosło, ale no widzimy, jaki to jest kolos. No, jeszcze były większe. Ten akurat ma 150 tysięcy, ale i tak robi wrażenie. A byłem na takim, który miał 250 tysięcy na początku swojej kariery na morzu. To było potężne. Potężny tankowiec. Woziliśmy ropę surową, czyli surówkę. Ośmierdziała z gniłymi jajami, tak zwanymi zbukami. Ale nie skupmy się tutaj na tym tankowcu, tak zwanym zbiornikowcu, fachowo nazywanym. A widzimy, jaki tu ma dziób szeroki. Jest kawałek Zbiornika pływającego po wodzie. A no ostatnio. Jeszcze mu brakuje, bo widzimy tutaj linię wodną, jest wynurzona. Także na pewno jeszcze będzie skupował paliwo, niczym ruszy. A my powoli, powoli oddalamy się od niego. No i żegnamy się z portem w Rotterdamie. A ja w dzisiejszym odcinku żegnam się z moimi stałymi widzami, którzy często wchodzą na mój kanał. No i oczywiście zapraszam do oglądania dalszych filmów.